Karaś wspomina rozmowę z księciem Bahrajnu. Powiedziałem mu, podłącz mnie do wykrywacza kłamstw i zastrzel, jeśli kłamie. Po dyskwalifikacji za stosowanie nielegalnych substancji zdecydował się przyjąć ofertę księcia Nasera i reprezentować Królestwo Bahrajnu. Teraz przybliżył kulisy nowej współpracy. Teraz komprom... <laughs> O kurwa, jaki ten... Jaki... Teraz skompromitowany sportowiec mógł przybliżyć kulisy swojego transferu do Bahrajnu. Wspominając pierwsze spotkanie z arystokratą, triatlonista przyznał, że nie spodziewał się tak ciepłego przyjęcia i wyrozumiałości. Ale wiesz, co powiedziałem do księcia w Bahrajnie? Przed podpisaniem tego wszystkiego wysłałem mu te wszystkie artykuły i tak dalej. Jak tu jest gorąco, mówił Robert. I wiedzieliśmy, że tam będzie piłowanie. Też mi pokazywali, ile ludzi, hejterów pisało, żeby to mi się nie udało. Samo wyzwanie było trudne, a jeszcze ludzie z Polski mnie atakowali, żeby mnie nie wspierali. Chcąc udowodnić księciu, że nie ma nic do ukrycia, Karaś zaproponował mu pewne rozwiązanie mające rozwiać ewentualne wątpliwości co do jego prawdomówności. I on to widział i ja mu powiedziałem, słuchaj Nasser, mordo, weź mnie podłącz, bo on też jest przywódcą wojska, pod wykrywacz kłamstw i zastrzel mnie jak kłamie. Zadaj mi wszystkie te pytania i zabij, jeśli kłamie. I on już wtedy wiedział. Mówił, że nie musi nawet sprawdzać, bo widzi, że mówię prawdę. I sprawdził te pisma. Wszystkie, wszystko sprawdzili i to było takie zajebiste i przykro mi było, że w Polsce tak tego nie poprowadzili. No Karaś chyba się za dużo filmów naoglądał. On wtedy wiedział, no. I się zaczęło, kurwa. I się zaczęło. Tylko w tej Polsce zacofani.